Witajcie moi drodzy, dzisiaj przedstawiam Wam dwa podgrzewacze. Są to podgrzewacze elektroniczne z wyświetlaczem LCD. Dokonamy ich porównania. Jeden jest SisiBaby, drugi jest Esperanza. Obydwa bardzo podobne. Pierwsze co widać, oczywiście kształt. Jeden jest bardziej obły, bardziej w kształcie piłki, ten jest bardziej wysoki, smuklejszy i nieco wyższy. Zobaczmy, co mamy w zestawie. Jest SisiBaby jest wyciskarka do owoców, pokrywka oraz kubeczek. Kubeczek do stałych pokarmów jednocześnie może służyć jako przykrywka przy sterylizacji. W podgrzewaczu Esperanza mamy kubeczek oraz przykrywkę. I to jest wszystko. Też może służyć jako przykrywka do sterylizacji. Zobaczmy teraz, jakie butelki się mieszczą, czyli zmierzmy ich średnicę. I tak, podgrzewacz Esperanza to jest około 8 cm. Natomiast głębokości ma też 8. I weźmy podgrzewacz SisiBaby. Tu jest około 8,3 mm. Zobaczmy, jaką ma głębokość. Głębokość też jest około 8 cm. Czyli wychodzi na to, że to jest podobne mają wielkości. Przejdźmy dalej. Podgrzewacz SisiBaby w środku ma tak zwany czujnik temperatury. To jest ta część, która mierzy nam temperaturę wody. I dzięki temu podgrzewacz cały czas kontroluje dokładnie, jaka jest temperatura wody. Nie przegrzewa nam pokarmu, nie przegrzewa nam wody. W podgrzewaczu Esperanza takiego czujnika nie ma. On tutaj nie jest w stanie zmierzyć tej temperatury dokładnie. Dodatkową funkcję, jaką ma podgrzewacz SisiBaby, jest to zabezpieczenie przed spaleniem grzałki. Zabezpieczenie to działa wtedy, kiedy albo nam wyparuje woda, jeśli podgrzewamy na przykład w nocy i zapomnieliśmy ją dolać, albo ona wyparowała ta woda, I nie uszkodzimy grzałki, ponieważ podgrzewacz jak osiągnie wyższą temperaturę niż producent przewidział, czyli taką pokona zakres bezpiecznej temperatury, on się wyłączy. I możemy to bardzo łatwo sprawdzić. W tej chwili mamy oba podgrzewacze. Możemy ustawić na nich podobną temperaturę i włączymy je, żeby one podgrzewały. Jak widzimy, podgrzewacz SisiBaby jest cichy i nie wydaje żadnych dźwięków. To też jest dobrą rzeczą, bo czasami w nocy nie chcemy, żeby nam piszczał podgrzewacz, jak go włączamy lub wyłączamy. Zupełnie zbędna jest ta rzecz. I tak widzimy na wyświetlaczu te wszystkie wartości. No i zobaczmy teraz. Podgrzewacz Esperanza już jest bardzo gorący w środku i nadal podgrzewa. Nie wiemy nadal, jaką ma temperaturę, tylko po prostu ma 45, a nie wiemy, jaka jest w środku. Podgrzewacz SisiBaby też nie ma wody, więc czujnik nam pokazuje temperaturę w zasadzie powietrza, jest 38 w tej chwili. I proszę, wyłączył się, czyli zabezpieczenie działa. W tej chwili w ogóle zgasły wszystkie diody. Podgrzewacz Esperanza nadal podgrzewa i się nie wyłączył. I już jest naprawdę bardzo ciepły. No, nie będę próbował przy wyższych temperaturach, bo podejrzewam, że może się grozić tutaj stopieniem tego plastiku, bo pewnie nie przewidziano, że temperatura będzie aż tak wysoka. No ale spróbujmy na 70. Zobaczmy, co się będzie działo. Podgrzewacz SisiBaby już jest nadal wyłączony, musi teraz przestygnąć. Jakby była woda, zupełnie inaczej by się zachowywał. Nadal grzeje. O, dopiero przy 70, ale to już jest naprawdę bardzo gorąco. Czyli bezpieczniejszą granicę ma SisiBaby. Wcześniej się wyłącza. Następne funkcje. Zobaczmy, jak dokładnie są w stanie podgrzać, jakie mamy możliwości zakresu podgrzewania. Podłączymy pod zasilanie. Podgrzewacz SisiBaby jeszcze trzeba wyłączyć.
No i włączamy. Mamy 37 stopni. Możemy zmienić na 38, 40, 45, 50, 55, 60, 70, 80, 85 i od 35 to jest minimalna. I znowu lecimy w górę. Maksymalnie mamy możliwość ustawienia 85 stopni. Mamy również program szybkiego podgrzewania i w tym programie możemy zmieniać czas podgrzewania pełną mocą. Od 3 minut do tych minut jest 18. Przy 18 minutach, nawet wcześniej, można mniejszej długości program ustawić. Jest to funkcja sterylizacji i woda będzie się już gotowała się, czy będzie się podgrzewała aż do wrzenia, do czasu, jaki sobie tutaj ustalimy. Także on ma możliwość podtrzymywania w ten sposób. Tu ustawiamy temperaturę, później zatwierdzamy i już podgrzewa, pokazując nam aktualną temperaturę, jaką w tej chwili ma. I ta temperatura będzie nam dążyła do tej ustalonej temperatury. Czyli na przykład jak sobie ustawimy, że podgrzewamy do 40, zaczynam podgrzewanie, pokazuje 28 i będzie nam podgrzewał i podtrzymywał do 40 stopni. Teraz go wyłączam. Zobaczmy w podgrzewaczu Esperanza. Wyłączył się. Mamy podgrzewanie do 40, 41, 2, 3, 44, 45, 6, 7, 8, 49, 50. 50 jest maksymalną temperaturą. Od 35 do 50. I drugi jest zakres 70 do 80. Od 60, od 50 do 70, to jest w tym drugim zakresie, do 80, przepraszam, do 80. I mamy program szybkiego podgrzewania i on jest w tym samym zakresie od 35 do 50, to jest pierwszy zakres i drugi Od 50 i też prawdopodobnie będzie do 80. Tak jest. Nie ma możliwości ustawienia sterylizacji ani wyższej temperatury niż 80 stopni. Także jest taka różnica. Jeśli chcemy wysterylizować, to musimy wybrać ten podgrzewacz. Jeśli chcemy mieć dokładną temperaturę, no to należy zwrócić uwagę na to, że ten ma czujnik i będzie mógł tą temperaturę cały czas nam konkretnie pokazać, jaka jest. Dodatkowo mamy jeszcze taką wyciskarkę, co już na początku pokazałem, do cytrusów i pojemnik razem z przykrywką służący do sterylizacji. W tym jest tylko pojemnik i przykrywka, nie mamy tej wyciskarki. Także podsumowując, w tym będziemy w stanie wodę również podgrzać do 100 stopni i wysterylizować. W tym nie, w tym mamy jakby zakres taki od 30, od 35 do 85. Natomiast w tym mamy też od 35, ale do 80. I mamy tutaj dwa programy. Program wolny z dwoma zakresami i program szybki. W zasadzie cena jest ta sama, wygląd bardzo podobny. Oba są w stanie podtrzymywać. Kwestia tylko wyboru, czy potrzebujemy do sterylizacji, czy też nie, czy potrzebujemy wodę podgrzewać do 100 stopni, czy też nie. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do następnego filmu.